O nie! <laughs> Mały piglin, co jest? Czemu ty tu włazisz? Wypadł! Kto mi drzwiami tu włazi? Czemu one weszły mi drzwiami? Co jest? A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, po raz pierwszy w tej serii i w ogóle tu w Minecrafcie będziemy mieli okazję spotkać piglina. Czyli tego nowego mieszkańca tam, nie? Co tam se mieszka w tym tam, w netherze. Ej, czy mnie się wydaje, czy tutaj powstał ul? Ten ul tutaj był wcześniej, czy ja go kiedyś tutaj postawiłem, bo się gubię? Tak mi jakoś teraz w oczy w ogóle wpadło. Ty tutaj byłeś, ulu? Nie ma... O, to chyba był tutaj. W sensie ja go wstawiłem. Także ja czym prędzej zbieram się do domku, żeby podkładać rzeczy, bo był live'ik, słuchajcie, też się dużo pozmieniało, to wam wszystko powyjaśniam, ale w dzisiejszym odcinku mogę dosyć często pociągać nosem i se kaszleć. No bo jestem chorutki niestety, trochę przeziębiony i jest niefajnie. Dlatego też wczoraj nie było odcinka, za co bardzo przepraszam. Ale jest dobra informacja, słuchajcie, pomimo tego, że znowu tutaj przyszedł do mnie zbłąkany wędrowiec i wytłumacz mi, chopie, czemu ty żeś te lamy przybił do ściany, jakby na trytytkie, czy między bloki ty żeś to wcisnął, co jest? Lamo, powiedz mi, co się dzieje? Co się dzieje? Powiedz mi, nie chcesz z nim rozmawiać, to chodź pójdź, porozmawiajmy, co was boli? Ten handlarz jest jakiś dziwny, słuchajcie, on nawet nie ma nic do sprzedania, on jest jak taki bezdomny, co wziął coś ze śmietnika, mówi: o księciuniu, sprzedam ci za 2 złote. Tak mniej więcej, tak mi się wydaje, znaczy nie bezdomny, jakby to jest z pełnym szacunkiem, menele, takie typowe chlajuski, nie? Dobra, zmieńmy temat, bo to nie w tą stronę idzie w ogóle. Dobrą informacją było to, że byłem u lekarza wczoraj i lekarz do mnie mówi, że no proszę pana, jak już panu nic nie pomaga, to ja panu zapiszę tutaj taką jedną rzecz, nie? I wziął i mnie zapisał. I miałem taką kartkę i mówię, <laughs> to se przeczytam, co mi tam nabazgrał, bo mi powiedzieć nie chciał. No i okazało się, że czytanie jest trudniejsze niż mi się wydawało, bo to chyba nie były napisy, w sensie, nie wiem, czy to w ogóle jakby był napis, takie bardziej hieroglify troszkę. W ogóle jakby znakami coś pisał, nie? Więc musiałem pójść do apteki. I tam panie mają specjalną zdolność do odczytywania takich dziwnych rzeczy, to pani wzięła mi odczytała i powiedziała, że generalnie te nowe wirusy i bakterie, co teraz są, to one mają straszny ból dupska ogólnie. I mówi, że jak pod filmem generalnie, tak jak ma się filmy, nie? Będzie dużo łapek w górę, to ich tak bardzo będzie to bolało tych wirusów i bakterii, że se pójdą i uciekną, nie? Także moje zdrowie w waszych rękach. Musicie wypędzić te bakterie. Uuu, co jest? Super, jest godzina 10 rano, czuję się świetnie. Mam zatkany nos, praktycznie nic nie słyszę. Co drzesz japę, co mi po domu chodzisz, nawet butów nie wytarłeś. Chodzą i mi plują tutaj na ceratę. Jako ceratę? Nie mam ceraty w ogóle w domu, co jest? Jaka cerata? Chodzą i mi tutaj na panele plują. Gumolit mi poździerają cały, bo podbite pewnie są. Aż ci się smycz zagięła. Dobra, chcesz to se w sumie tutaj żyć, co mnie to obchodzi w sumie? Jakby, Najwyżej będę miał nowego mieszkańca. Zostajesz tutaj, stary, <laughs> nie ma wyjść. O nie! On chce uciec, słuchajcie, oknem. Nie ma takiej możliwości w ogóle, kolego przesympatyczny. Zostajesz tutaj na zawsze. Dobra, ja bym chciał wywalić ten syf, co tu mam przy sobie, bo jest mi niepotrzebny całkowicie. Mam smycz w ogóle, jakieś te dziwne rzeczy. Weźmy tą łopatę, wywalmy i tak dalej. W ogóle dostałem nowe przedmioty, znaczy przedmioty. Zrobiłem sobie kaska, mam nederytowego, mam nederytowy spodzień, mam tutaj kilofik i miecz, który się nazywa Rebi, bo to była to donatorka z ostatniego live. A na następnym live'ie ktoś po prostu zostanie moim kilofem, będzie na kilofie jego imię albo nazwie po prostu jak będzie chciał. Nieważne. Weźmy więcej O nie, te fajerwerki bolą, tych brać nie mogę. I też wiem, słuchajcie, że muszę wziąć ze sobą złoto, bo podobno te pigliny strasznie na złoto lecą, nie? To są takie... Jak to nazwać? Te pigliny takie galerianki trochę się wydają, tak mam takie wrażenie jakieś dziwne. I żarcia nie mam, halo, czy jedzenie bym poprosił jeszcze przy okazji. Co ty mi na skrzynię wchodzisz? Złaź stamtąd w tej chwili, gałgan jeden. Ej, ej, ej. A nie, dobra, mam fajerwerki, całe szczęście, bo już byłem zbulwersowany delikatnie. Dobra, złota mam chyba wystarczająco, w razie czego coś tam pohandluję, coś tam im rzucę, mam nadzieję, że będzie w porządku, jakoś się dogadamy. Dobra, wezmę sobie jopka i idziemy, bo nie ma co marnować czasu, słuchajcie, lecimy po prostu do tego netheru i spotkamy sobie tych gałganiska, te no pigliny w sensie, no, bo zobaczymy, jak one działają na tym snapshocie, no bo kurczę, to jeszcze nie jest pełna wersja, ciekaw jestem, czy nic się nie zepsuje przy okazji, czy w ogóle je znajdę gdziekolwiek tutaj. No, a na naszą ścianę trafiły trzy nowe osoby, Miki, Patrickson i Rebi, także dzień dobry. A u ciebie, kolego przesympatyczny, jak tam? Jak się trzymasz, mistrzu? Mistrzu. Co jest? Ej, wziął i se znikł, co jest? Halo? Ej, tutaj w środku, nie? Przecież był ten. Willa, co jest? Halo? Nie no, pod łóżkiem też go nie ma. Ty se wziął i se chyba uciekł przez okno. Masakra. Straciłem kolejnego villagera, Boże, po prostu straciłem mojego kompana, drucha, przyjaciela, gałgana. Tragedia. O, cześć Zbychu, co robisz, co tu robisz, Zbyszek? Co się stało? Co cię niepokoi? Powiedz mi, Zbyszek, bo masz dziwne oczy. Zbysiu, co ci jest? Zbysiu, masz taktyczną ścinkę. Na kogo ty tak patrzysz? Zbigniew, ty jesteś chory! A nie, ty patrzysz na... Ej, on na niego patrzy, czekaj. A utłukę se go. Zbigniew, patrz, dla ciebie to robię. Pa! Jak się obsrał, jak na Zbigniewa spojrzał! Ty, Zbigniew, bierz go, atakuj. Lecisz, Zbigniew, na niego. A, dobrze, Zbigniew, ale ty jesteś kocur. Dobrze, kurde, ja ze Zbigniewem chyba będę tutaj po neterze chodził, słuchajcie. Chociaż te endermany tak się przestraszył, tak się wziął, obstrał, że nawet mnie atakować już nie chciał. Ale Zbychu to jest kocur, on jak chodzi, to tak jakby całą noc telewizory po prostu ukradł i nosił, nie? On się wozi po zielni, to jest jednak...
Dobry ziomek. Tylko Zbigniew ma jakieś problemy, tutaj widzę, jakby nie umie przejść. No nic, dobra, słuchajcie, my lecimy. Nawet nie ma co marnować czasu. Gdzie są te pigliny w tym momencie? Czekaj, śmignijmy sobie. Czekaj, czekaj, czy dźwięk jest zepsuty? Co to było? Ej, słyszeliście? Był taki dźwięk, jakby po prostu jakby coś się paliło, podpaliło? Nie było taki, był taki jakiś dziwny dźwięk. No dobra, polecimy gdzieś, gdzie jeszcze nie leciałem. Zwykle leciałem chyba w tamtą stronę, więc teraz polecimy sobie tam na wprost po prostu. I zobaczymy, dokąd uda mi się dolecieć i czy kogokolwiek tu spotkam. Znajdę. Mam nadzieję, że przy okazji nie zginę, bo ja tak nie bardzo... Wow, widziałeś to? To piglin był! O nie! O nie, jakie to gałgany! On do mnie biegnie! Nie wiem, czy on chce się przywitać, czy chce mi na kwaśne jabłko mnie zbić po prostu, no. Ja nie mogę, pierwszy raz w życiu piglina widzę. Dobra, ja się tu schowam. Dzień dobry. Gdzie one są? Cześć, pigliniska. Jen, jak ty kozacko Oj, nie rób tego. No, mówiłem, nie rób tego! A mogę coś mu dać? W sensie jakby... Masz. Wow, grzyby mi dał, co jest? Jaki zapatrzony! Będziesz mnie bił teraz, czy już nie, stary? Czy już jest okej? Nie, no nie jest okej, w życiu nie jest okej. Masz, jeszcze. <laughs> A co jest? Normalnie bierze i handluje ze mną. Chcesz jeszcze? Trzymaj, bierz sobie, bierz jak swoje, stary. Ej, on za tym idzie. Widzieliście to? Normalnie za tym ciągnie. Ale mu się podoba, zadowolony musi być chłopak. On coś mi tutaj wyrzucił, ale nie wiem, co to było. Ła! Masz jeszcze. Wow! A, nie, nie da się, dobra. Myślałem, że dam radę z tego strzelić. Chcesz jeszcze? Bo tak jakoś patrzysz, jakby to... Ej, patrzcie, daję mu, on tak na to patrzy, jakby jakieś podrobione było, nie? Masakra. Jakby książkę czytał, co jest? Dobra, wiecie co? Ja bym... Pigliny piglinami, ale ja bym chciał pójść do biomu, gdzie można je spotkać ogólnie, bo one chyba są w tym bardziej czerwonym. Ła! Ła! Nie goń mnie! Zostaw mnie, chłopie! Chodźmy na ten biom taki inny, w sensie... Gdzie jest ten biom, gdzie miałem dom? A, i dzisiaj live'ika, słuchajcie, nie będzie. Następny live... Wow! Ten jaki poubierany, co jest? Prawdziwa galerianka, słuchajcie, to już poubierany. Jaki swagger. On ucieka normalnie do tyłu! Jednego utłukę, słuchajcie, bo jeszcze nie biłem się z Okej, dostałem zbroję. Nice. Podobno ktoś coś pisał, że jak będę miał pełną diamentową, złotą zbroję, to nie będą mnie atakować. To trzeba to sprawdzić, jak to będzie. I pohandlować z kolejnymi. Czekaj, tam są pigliny? Tak, tam są kolejne. Załóżmy zbroję. Czekaj, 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 czekaj. Ja drewna nie wziąłem, żeby sobie crafting zrobić! Ja jestem tragiczny, słuchajcie, po prostu. Tragedia, no. Ej. Mam złotą zbroję i już jest okej. Już jesteśmy przyjaciółmi, już jesteśmy kumplami, tak? Mam rozumieć. Masz, jeszcze sobie weź. Hy. Biegnij. Masz. Aport. Aport piglin. Okej. Tylko słaby biznes, jakby złoto za grzyby, to...
Ja nie wiem, czy mi się to opłaca. Jakby, okej, ale jakby spoko, bo to są takie pigliny, to są dziwne zwierzątka, zauważyłem. Bo one mnie zaczynają szanować dopiero w momencie... O, znowu coś dostałem. One mnie szanują dopiero w momencie, jak mam na sobie złoto, jakby... Jeżeli jestem biedny, to mnie nie szanują. Co jest z tymi piglinami nie tak? Wow! Oj, dobra, ja idę, jakby... Nie chcecie się z nimi postrzelać? Ja idę. Ja bym chciał do tego biomu mojego tam dojść, tam gdzie mieszkałem wtedy, w sensie, to by było spoko. Wiecie co? Wracamy. Wow. Wow! Bo ja zdjąłem! Ale bym odwalił, jakbym zginął. Ale byłby przypał na maksa. <laughs> Dobra, <coughs> lecimy do domu. Gdzieś tam? To było w tamtą stronę? Okej, chyba wyląduję nawet, ale to ewidentnie nie jest tutaj, gdzie miałem być. Takie jakieś odnoszę wrażenie. Okej, to jest ten lasek. To nie wiem, czy to nie jest to, gdzie ja tu już mieszkałem. Nie, raczej nie, mi się tak wydaje coś. Ale widzę, że chyba jeszcze nie działa to, bo pigliny generalnie chyba miały się nie lubić z tymi. No, z tymi gałganami, co są normalnie. Z pigmenami. Ciekawy jestem, czy pigmen jeszcze nazywa się jak pigmen, bo pisaliście, że on ma zmienić nazwę. Zauważyłem, że to już po polsku jest generalnie przetłumaczone na nasz język, że są nederytowe rzeczy. Więc byśmy sprawdzili, czy pigmen to jest jeszcze w ogóle pigmen. Jo, tylko żem w taki kąt poleciał, że tutaj niczego nie ma. Wiecie, jakie jest najgorsze uczucie na świecie? Jak czujecie, że będziecie kichać, a wy wcale nie będziecie kichać, nie? I masz takie przygotowanie do kichania, a tu nic! I dalej cię swędzi nos. Tragedia. Okej, wypadałoby w tą stronę chyba teraz polecieć. Gdzieś tam, powiedzmy, wylądujemy sobie. Czy gdzieś tutaj będzie w końcu ten gałgan jeden z drugim i będzie można sprawdzić, jak on się nazywa. I swoją drogą mam już kilka pomysłów, co mogę zrobić. W sensie jestem ciekawy bardzo, o co chodzi z tym villagerem, dlaczego on mi stąd zniknął, nie? What? A ty co? Ty niepoważny jesteś w ogóle? Jestem mega ciekawy, co jest z tym villagerem, dlaczego mi zniknął i co się stanie, jeżeli przyprowadzę tutaj villagera do piglina. Jakby... Co się stanie jakby? Będą się lać, czy będą handlować ze sobą? Bo obydwa lubią handel. Tylko jeden szmaragd, a drugi złoto. <coughs> Ogólnie to mam wrażenie, że się troszkę zgubiłem. Bo nie wiem, gdzie jest dom w tym momencie. Latam gdzieś w kółko i tu nikogo nie ma, ani nic. O, ja to jeszcze chciałem. Dobra, dawaj, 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 dawaj. To na tym mi zależało, żeby zabrać to sobie do domu. Tylko to chyba łopatą muszę kopać. Co to jest? Ej, coś jest zepsute, bo ten blok nie ma dźwięku, a miał dźwięk, nie? Jeszcze jakiś czas temu pamiętam. No nic, trudno, więcej niebieskich pochodni sobie po prostu dzięki temu zrobimy. Ale... Ej, w ogóle oni mają dźwięku, te bloki. A to ma? To ma. A ten całkowicie nie ma dźwięku. No nic. Śmieszna sprawa. No dobra, wróciłem do domu, słuchajcie, i teraz byśmy musieli dolecieć tam, gdzie wtedy byliśmy, czyli w miejscu, gdzie mam dom już zbudowany. I tamten dom, z czego mi się wydaje przynajmniej, on znajdował się gdzieś tam, nie? W tamtą chyba stronę musiałem lecieć. 250 minus 480, czyli tutaj musimy iść w dół ewidentnie. Czyli w tamtą stronę przede wszystkim.
200, 480, czyli... Ojeny, tak? Czekajcie, tam musimy lecieć. Nie, tam. Okej, w tamtą stronę na to by wychodziło chyba. Gdzieś tam trzeba iść. Dobra, lecimy w tą stronę po prostu, no bo innej opcji nie widzę. Tylko nie pamiętam, żebym ja w tą stronę na pewno leciał, jakby... To mi najbardziej nie pasuje w tym chyba. Dobra, wyhamuj, wyhamuj, spokojnie, spokojnie, chłopaku. Bo zaraz przypał będzie. Ej, jestem! Ej, to jest mega blisko, na to by wychodziło. Dobra, i to jest ten domek nasz, nie? Okej. Bo podobno coś się jeszcze zmieniło z tymi hoglinami, słuchajcie. Tylko wow! Wow! Co w hoglina strzelasz, gałganie? Gdzie jest mój dom? Tu jest ich za dużo. Tu jest ich mega za dużo, gdzie jest moja... O! Co tu się wyrabia w ogóle? O nie! <laughs> Mały piglin, co jest? Czemu ty tu włazisz? Wypadł! Zostaw mnie! Co jest? O panie, co tu się wyrabia w ogóle? Dawaj, pół bloki. Szybko! Bo mnie tutaj zaatakują zaraz, dobra. Co tu się wyrabia w ogóle? Co tu się dzieje? A te pigliny... Wow! Kto mi drzwiami tu włazi? Czemu one weszły drzwiami? Co jest? Czemu drzwiami mi się ładowali? Kto umie drzwi otwierać? Ej, one normalnie drzwi sobie otworzyły. To jest niepoważne! Jeny, jak mnie zaatakowali. Czekaj, dawaj zbroję. Robimy zbroję od razu. Gdzie ten piec? Dobra. Ja mam... Okej, mam węgiel nawet, spoko. Wrzucamy węgiel. No niech mi się przepala. Zrobię sobie resztę zbroi. W sensie czopkę daj. Weźmy sobie tak. To. To. Mam nadzieję, że zaraz mnie polubią i już nie będziemy wojownikami. Znaczy wojownikami. Tymi gałganami. Ale ty, w ogóle zauważyłem, że chyba one mięso wypuszczają i skórę, tak czy nie? Czy mi się wydawało, czy nic nie wypuścił jeszcze? Ten hoglin. Te świniaki. Ale się pozmieniało, no. Powiem wam szczerze, że teraz jak tutaj przyleciałem, to strach trochę stąd wyjść. Cały czas ktoś się tutaj tłucze, nie? A mnie już tutaj nie ma jakby. Widzicie, co tam się dzieje? Masakra. Dobra, dawaj buty jeszcze i starczy chyba, co? Jesteśmy kumplami? Ej, mordy. Jesteśmy kumplami, czy nie? Jesteśmy kumplami, no to wychodzi, patrzcie. Już jest spoko. Okej. Aż śmiesznie. One będą miały tutaj jakieś wioski czy coś takiego, czy nie tak po prostu będą sobie tutaj żyć? Możecie mi napisać w komentarzu, bo totalnie tego nie wiem. Ło, no zostaw mnie! Ciekaw jestem, czy da się je rozmnażać, bo jest pełno tych małych, takich śmiesznych pierdków, a ich też nie było wcześniej. Okej, co z was dropi w ogóle swoją drogą? Wow! Ten jak mnie podrzuca! Ty mnie roga... O, czemu siekierą? Ej, patrzcie, faktycznie mięso wyrzucają. Okej. Co, teraz uciekasz? Taki już... A taki twardy byłeś. Ja nie mogę, co za masakra w ogóle tutaj jest, słuchajcie, z tymi hoglinami w tym momencie. Nie ma wyjścia.
Okej, weźmy sobie to złoto. Ła, no zostaw mnie! Czemu tak dużo jest tych hoglinów tutaj? O co tu chodzi? Dobra, ja wracam do domu, bo tutaj czuję się naprawdę niedobrze. To jest, czuję się nieswojo. Wracam, bo tutaj jest jakaś jedna wielka, dziwna impreza. Wow! Także słuchajcie, póki co ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się na live najprawdopodobniej albo na odcinku kolejnym. Także dzięki za łapeczki w górę, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. W następnym odcinku dowiemy się, co jeszcze zostało zmienione na tym snapshocie. Na razie zmieniło się bardzo dużo w tym netherze. Także dziękuję bardzo, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem, siemanko, cześć, pa pa.